Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczyni. Zawsze jak mamy gołąbki w takim wieku, yy, w wieku... Dobra, jeszcze raz. Siedź ładnie. <laughs> Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczyni. Zawsze jak mamy gołąbki już odsadzone lub nieodsadzone, ale jeszcze są w takim wieku bardzo, jak ja to mówię, dziecięcym, meszek na głowie, nieobrośnięte pod piórami, to te gołąbki są takie przyjazne y, dla człowieka. I w tym roku, gdzie dużo osób nabyło od nas gołębie, to nawiązaliśmy różne tam relacje z ludźmi, bardzo przyjazne. Większość osób tam nam opowiedziało swoje przygody, że tam od małego, czy ojciec pierwsze gołębie przywiózł. I poznałem Tomka z Gołańcza, który opowiedział fajną mi historię i ta historia na pewno z nami zostanie na bardzo długi okres, gdzie miał pierwsze w swoim życiu gołębie i te gołębie y, po prostu straciła się mama gołębia, została, został tylko mały jeden piszczek i Tomek codziennie po szkole, przed szkołą go karmił i poił, po szkole tak samo. Nazwał go, jak pamiętam, Kuba. I Kuba, jak Tomek szedł ze szkoły, to gwizdnął z drogi, Kuba leciał, siadał mu na ramię i było to bardzo fajne, zżyta historia. Niestety gołąbek na koniec w niezabezpieczonym takim pojniku, gdzie zawsze Tomek go poił, wpadł, to była taka kana po mleku, bo to było pewnie z trzydzieści lat temu, po prostu źle skończył. Ale dziś zostały nam przedostatnie dwa małe. Są to gołębie z jednej strony mama Sławek Łada, z drugiej strony mister Biały Ster od Bogdana Michalaka. I to jest z Bogdana Michalaka, to są z gołębi Tadeusza Pałki po trzynaście sześćdziesiąt. I tak, ten chyba ze względu na swoją barwę zostanie u nas. Tego nabędzie sobie kolega Ryszard, który osobiście po niego przyjdzie pewnie i tam jeszcze dwa dołożymy, jednego dołożymy. Ale zobaczcie, dwa gniaździaki, a jak zupełnie, ja mówię różne, Ewa podobne, strzałkami od Łady mają przy sobie, przy, przy głowie tych, tych cech, których my uwielbiamy. Ten większość ludzi nazywa je szali, bo są plecki szali i na skrzydełkach też tego dostał. A ten mister Biały Ster od taty dostał tych fajnych cech, także Także tak to wygląda.
Jeszcze pióro roz tamtemu.
Rozłożyć tego? <laughs> Malutki jeszcze jest ładny.
Ten jest piękny. No, ale ładny.
No, też dostał troszeczkę takiego brązowego jeszcze po mamie, bo mama nasza ładowa to jest typowo tak jak ten. Pewnie jakby człowiek miał więcej czasu i poświęcałby tym gołębiom dużo, to ten etap dziecinności by, by przerósł się w etap taki, takiego później bardziej przyjaźni. My też raz jednego roku mieliśmy obcego, który wydał nam naszego, po naszym Belgu, wydał nam młodego i odleciał. I codziennie mu poświęcałem, jak byłem w domu oczywiście, czas, gdzie przynosiłem go na, bo wskakiwały obce samce i dziobały go, miał całą głowę zdziobaną. Przenosiłem go na przedział gołębi yy, młodych, tam osobną taką, taką zrobiliśmy zasuwę i tam gołąb, samiczka sobie siedziała, z nim wychowywała go. Tak brałem, łapałem samicę, to on za mną szedł jak piesek po ziemi i najgorsze było to, znaczy najgorsze czy nie najgorsze, ale obiecałem tego gołębia takiemu Andrzejowi i słowo się rzekło, nie żałuję do dzisiaj. Podarowałem, sześć razy nam tu chyba z kartona wyszedł i w rezultacie i tak pojechał tam, gdzie miał pojechać, ale jeszcze na poczcie. Ostatnim rzutem, jak już odchodziłem, gdzie pani zabierała karton, to on jeszcze wystawił głowę i patrzył na nas, także taka nasza historia. No i co? I ten pewnie będzie przeznaczony do lotu albo oblatany tylko. Zawsze proszę tych, którzy gdzieś tam chcą przeznaczyć gołębie, żeby sobie po nich pochować, żeby chociaż je oblecieć, nie zamykać je w rozpłodzie, tylko żeby one miały trochę wolności. Ja widzę, jak nasze gołębie młode się cieszą w koło, latają. Fajne uczucie. I oby się oblatały u kogoś i były szczęśliwe. Dwa gnieździaki, ale jeden wychowywany przez mamkę, a drugi przez oryginalnych rodziców. Mają okazję jedną z nielicznych pobyć razem. <laughs> No i tak to jest. Ma piszczusie, gniaździaki, ten jeszcze więcej meszka na głowie, ten mniej, ale naprawdę, naprawdę ładne gołębie. Gdyby zestawić ładnego z ładnym i miałyby być dobre w lotach, to by było pewnie za proste. Jak to niektórzy mówią nieraz, pochodzenie nie świadczy o tym, co ma być. Także z tego miejsca jeszcze chciałbym podziękować wszystkim, którzy mają z nami kontakt, ale tym też, którzy podpisują się pod komentarzami i jak w jakiś sposób doceniają to, co my robimy i jak to u nas wygląda. No w tym roku podarowaliśmy, czy tam sprzedaliśmy też gołębie, w większości będą lotowane, ktoś zaraz powie, co to za pasja. No po prostu albo te gołębie by były jajka wyrzucone, albo dalibyśmy im życie i gdzieś tam poszłyby sobie, mogą mieć krótsze, ale szczęśliwe życie, ale mają, prawda? I co? Pozdrawiamy, dziękujemy za subskrypcję i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć. Do widzenia.
Chodź, Justin, nie bój się, chodź, chodź, nie bój się gołąbków. No i dobra, damy do mamusi.